Hej, czy na pewno dobrze idziemy? Wątpię, żeby w tak strasznym miejscu było coś cennego.
Ech, to mapa skarbów Baoer. Po prostu się jej trzymajmy.
Hej, chwila! Czy ty też tu coś usłyszałeś?
Ech, ogarnij się, masz jakieś zwidy.
A?
Ha? Kim ty jesteś?
<laughs>
Szybko, zrób coś!
Porządek dwoistości, nietrwałość losu. Wzniosłam tego motyla, by cię poprowadził. A ja tyle tu sztywniaków. Fatui, nawet tępić ich żal. Chyba muszę odesłać cię osobiście. Zombie! Masz stracha? Czas na zgon! Widzimy się po drugiej stronie. Uuu.